Magda Adamowicz, dobry wieczór. Do końca miesiąca utrzyma nam się zmienna aura, ale za to czerwiec rozpocznie się tak, jak na meteorologiczne lato przystało, czyli gorąco i burzowo. A z czego to wszystko wynika, zobaczmy na mapie. Po chwilowej stabilizacji Polska dostaje się teraz pod wpływ układu barycznego niskiego ciśnienia, który w ciągu najbliższej doby swoje centrum będzie miał nad zachodnim Bałtykiem. To właśnie z tym niżem związany jest front atmosferyczny, który w części kraju przyniesie nam przelotne opady deszczu oraz burze. Ale w ogóle fronty i niże dominują teraz w Europie Zachodniej, Północnej, Centralnej oraz Wschodniej. I to jest bardzo dobra informacja, bo w ciągu najbliższych kilku dni przyniosą dość konkretne opady. To jest front chłodny, ale przed nim do Polski jeszcze zdążyło wpłynąć ciepłe powietrze z południowego zachodu. A to z kolei oznacza, że temperatura w wielu regionach naszego kraju śmiało przekroczy 20 stopni. Ale i tak cały czas najgoręcej, najcieplej jest m.in. w Hiszpanii. To tutaj termometry wskazują 30 albo więcej stopni, a to ciepło i gorąco już za kilka dni dotrze do Polski. Na razie jednak noc z przelotnymi opadami deszczu na północnym zachodzie kraju. W pozostałych regionach niebo będzie pogodne. Tam, gdzie najwięcej chmur, tam też temperatura będzie najwyższa. 13 stopni prognozujemy w Gorzowie Wielkopolskim oraz w Szczecinie. 11 stopni wskażą termometry w Poznaniu, 8 w Łodzi, a najchłodniej będzie m.in. w Białymstoku, ale też w Suwałkach. Tutaj prognozujemy 7 stopni. W ciągu dnia ten front atmosferyczny będzie przesuwał się z zachodu na wschód. Tym samym w województwach zachodnich, ale też częściowo centralnych przyniesie nam przelotne opady deszczu oraz burze, podczas których może spaść do 20 litrów wody na metr kwadratowy. Bardzo niewielkie i słabe opady mogą również pojawić się na krańcach wschodnich, a w pozostałych regionach będzie pogodnie, no i ciepło. Na termometrach 18 i 17 stopni na zachodzie, 22 w Łodzi. Najcieplej wyjątkowo będzie na wschodzie, tutaj 23 stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie będzie spadać na barometrach w Warszawie 1000 hektopaskali. A co szykują nam kolejne dni? Zobaczmy na mapach. W czwartek przelotne opady deszczu pojawią się wszędzie, z wyjątkiem Pomorza Zachodniego, ale na termometrach zdecydowanie niższe wartości. Już nigdzie nie zobaczymy dwudziestki. Od 15 do 19 stopni na Dolnym Śląsku. W piątek zrobi się już nieco cieplej, od 17 do 20 stopni i żeby było sprawiedliwie, tym razem bez opadów na Podkarpacie, a w pozostałych regionach przelotne opady deszczu. W sobotę przelotny deszcz tylko na wschodzie. Na termometrach coraz cieplej, od 16 do 24 stopni w sobotę, a pierwszy dzień czerwca rozpocznie się z pogodą gorącą i burzową. Nawet 28 stopni prognozujemy na Dolnym Śląsku, 24 w centrum, a 22 na Suwalszczyźnie. Ale uwaga na wyładowania atmosferyczne, które mogą pojawić się na zachodzie i na południu kraju. O pogodzie to teraz wszystko, a ja życzę Państwu dobrego wieczoru.